Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejne zadanie z Velen. E, tym razem zadanie nam zleca skalny troll. Zobaczmy, o co chodzi.
Te, ludź, tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma. Nie będziesz kradnął łodzi.
I gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję. Co, ludź nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radoswida V. I mam rozkaz bronić łodzie.
Hmm, te łodzie są w marnym stanie.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.
<clears throat> Śmieszny ten troll.
Kto cię zwerbował do redańskiej armii?
Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, pilnować łodzie, bo je chłopi mogą ukraść, e, bo to ich. Ja nie rozumiem.
A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. Co było dalej?
Setnik poszedł, a żołnierze pili. I tak śpiewali, że ho! Ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami. Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk. A ja wcale nie mocno, ale oni leżą. Żołnierze też. Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję. Ja teraz żołnierz jak się patrzy. I nawet e, śpiewać umiem. I śpiewać?
Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę.
Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda. Kolegów trochę szkoda. Posiłku nie szkoda.
<clears throat> Całkiem fajnie rozumuje ten troll.
Nie będę go zabijał, bo jest śmieszny. W sumie to byłby koniec zadania. Ja chcę trochę dalej iść z tym taskiem.
Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami.
A ludź też żołnierz?
Mm, nie.
Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię, przynoś farbę i ludź przynosi farbę.
A, jaką farbę? O czym ty mówisz?
No farbę czerwoną i białą. W mieście mają. Ale ja nie mogę iść, bo jak pójdę, to chłopy zara łodzie zabiorą. Złe chłopy.
Okej, czyli zadanie polega na przyniesieniu farby trollowi. Brzmi ciekawie.
Spróbuję zdobyć tę farbę.
Dobry ludź. Armia redańska ci tego nie zapomni. Lecz mamo na przysięgę.
Okej, zadanie nazywa się Ochotnik i jest na poziomie trzynastym. Tak w ogóle rozpo-, to zadanie rozpoczyna się we Forcie Białego Orła. Kawałek od Oxenfurtu.
Wit wzywa cię.
Dobra, idziemy szukać, e, farby, której potrzebuje ten troll.
Sęci wyrósł na potęgę.
Jest ona gdzieś w Oxenfurcie.
Mówię wam, takiego wczoraj węgorza wyłowiłem. Długi na pięć stóp.
Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie? Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Okej, chyba od tego kupca kupię tą farbę.
Czego ci trzeba? Jeśli nie mam tego dziś, będę mieć jutro.
Obejrzę. Może coś wybiorę.
Okej, ma farbę, którą po-, którą potrzebuję, czyli białą i czerwoną. To są chyba kolory Redanii, jeżeli się nie mylę. Biały, czerwony.
Bywaj.
Dobra.
Białowłosy, widziałeś już, co mam...
Teraz idziemy do tego trolla. Właśnie to są redańscy żołnierze. Widzimy biały i czerwony kolor. Wracamy do trolla.
Do mnie, ludziska, do mnie!
Szeregowy łupek melduje się na rozkaz.
Nawet ma ksywę, łupek.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę.
A! A! Ha, ha!
Eee, eee, o. O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
Hmm, to chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
I co teraz ja mam malować, czy jemu to kazać zrobić? No spróbuję.
Mogę spróbować. Masz jakiś pędzel?
Piękny, piękny ptak.
Ale arcydzieło.
Jak żywy całkiem.
Tak myślisz? Cóż, jeśli ci się podoba.
Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję. Przyjedź, mamo, na przysięgę, król Radowid wzywa cię.
Okej, to tyle w tym zadaniu. O, otrzymaliśmy jakiś schemat.
Syn ci wyrósł na potęgę, możesz wszystkim chwalić się.
Nawet nie jeden.
Syn ci wyrósł na potęgę, możesz wszystkim chwalić się.
Hmm. Opłacało się zrobić to zadanie. Sporo rzeczy dostaliśmy. Także to tyle w tym zadaniu. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że zadanie się podobało. Było całkiem ciekawe i trochę śmieszne. Cześć!